Nice.
Cześć, siemanko, ziomeczki, z tej strony Polski Level, a to jest już szczerze mówiąc, nie wiem, czy pierwszy, czy drugi odcinek, bo nie wiem, czy mogę na zapis live'a nazwać odcinkiem, ale jeżeli tak, to witam was serdecznie w drugim odcinku w naszej nowej serii, czyli Minecraft Nowa Przygoda. Dzisiaj, szczerze mówiąc, za dużo w planach nie miałem, bo niedawno wróciłem ze szkoły. <laughs> Jest. I no, praktycznie nie myślałem, co mogę robić na tym odcinku. Ale szczerze mówiłem wam, że będzie odcinek w środę, bo w ogóle tak będę wstawiał. Ale moim zdaniem, że dzisiaj będziemy mogli sobie zrobić, dokończyć tą wysepkę. I na co jeszcze wpadłem, to moglibyśmy skopać z tyłu nasz ogródek, gdzie zazwyczaj sadziłem drzewka, żebyśmy mogli po prostu do tej kratki wyrównać ten teren i po prostu w środku zrobić dużą farmę owiec i krów, żeby można było produkować wełnę, mięso, oczywiście mięso i też przy okazji skórę. Też przechadzałem się po naszej okolicy, tak przy okazji, ale to tak tylko przy okazji. I co zauważyłem, to wokół mojego miejsca zamieszkania jest strasznie mega zatopionych statków, ale tak strasznie dużo. Przepłynąłem się dookoła mojego terenu, byłem też na tamtych górach, zobaczyć, czy tam nie ma niczego ciekawego, nie znalazłem nic. Ale dookoła jest po prostu pełno, pełno zatopionych statków. Niektóre zlutowane już przeze mnie, bo szczerze mówiąc już zapomniałem nawet, gdzie jest spawn. Także no naprawdę sporo tych statków jest. Ale nie przedłużając, weźmy, zacznijmy robić to najbardziej ważną rzecz, najważniejszą rzecz, czyli wykopmy sobie dirta z tej górki i zróbmy po prostu farm bardziej ładniejszą i mam nadzieję, że najbardziej funkcjonalną farmę, jaką mógłbym stworzyć. Także no jo. Możemy zaczynać naszą robotę. Tak ogólnie, serio, tak muszę się, znaczy ja już się przyznałem, ale musicie mi uwierzyć. Siadając do nagrywania tego odcinka, w sumie pierwszego takiego długometrażowego filmiku na YouTube'a, praktycznie jeszcze nigdy nie robiłem. Jak już to były jakieś, nie wiem, odcinki z live'ów, albo jakieś, nie wiem, ulepione z czegoś konkursy albo coś, a teraz mam normalny, długi 10-minutowy odcinek i mam nadzieję, że uda mi się to zmontować na 18. Jak już będzie to prawdopodobnie na YouTubie, to nie będziecie tego widzieć, że na 18, ale aktualnie mam godzinę 15:24. So yeah. Także let's go.
Szczerze mówiąc, to by było dla was nudne takie oglądanie. Takie oglądanie jak kopię i tego, to wiecie co? Ja zamiast cokolwiek innego robić, pokazywać wam, jak to kopię, albo jak się coś głupiego albo ciekawego się stanie, to po prostu, no, wrócę do was, a ja wam tutaj po prostu zrobię takiego jakby szybkiego timelapsa, także you know, no timelapsa, no po prostu takiego szybciutkie przyspieszenie, żebyście nie musieli za długo czekać, także widzimy się, jak już skończę skopywać tą górę, także.
Warriors around, don't get caught in the mosh pits. Fuel to the fire, ain't nobody can stop it. Trouble in my city, but you know I'm across it. Got a 40 on my hip and I'm liable to spark it. Throw down these hits, my click is indivisible. I aim, you duck, I squeeze, now you invisible. I'm not afraid of getting physical. All these different chemicals are fogging up my visuals. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yeah, we some warriors, they ain't gon' done us. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Fucking bloods on my hands, got slugs on my gunners. Put on my strap, put on the beat, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between. Know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would and now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking fun in this. I been in the jungle with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors. Cover the map and still ain't know where you can find me at. Journey through the mind of an insomniac. I ain't never sleep, Staying ready, keep an eye out for the fakes, for the snakes. Load a clip and I'ma pull it, something shakes. Never go to battle if you plan to lose. Life a game of chess, you gotta plan the moves. Middle fingers up, I'm not a fan of rules. Fighting for the right to live in peace and not like animals.
Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we notorious, we ain't no runners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Yo, we some warriors, they ain't no clowners. Bloods on my hands, got slugs on my gunners. Fucking bloods on my hands, got slugs on my gunners. Gunners.
Put on my strap, put on the beam, put on the map, put on my team. Take out every motherfucker in between, know what I mean? Better myself, better my aim, better my rap, better my name. Killing rappers on my hang 'em by their chains for the fame. Never thought I would it, now I'm running this. You don't want a problem, ain't no motherfucking front of this. I been in the jungle with the troops, trying to get it what it does. Battling and I ain't never lose. We some motherfucking warriors.
In the beginning, there was time. No room for darkness to take place. Calling for the light. In the mystery of life.
Dobra, słuchajcie, udało mi się skopać już to do końca i zacząłem budować prowizoryczny wygląd naszej farmy dla krów, ale tutaj miły szkielet mi przeszkodził w budowaniu. Także no. Też nie chciałem wam pokazać, też w ogóle nie chciałem wam pokazywać, jak się to wszystko skupuje, ponieważ nie dość, żeby to strasznie długo trwało, bo już mi to chyba 2 razy 15 minut zajęło, żeby to wszystko skopać. A uwierzcie mi, to był naprawdę, naprawdę nudny proces w tym wszystkim. I zacząłem budować, tak jak już mówiłem, prowizoryczny wygląd naszej farmy. Oczywiście to nie jest główny efekt. Moim głównym efektem jest po prostu jeszcze zakrycie tutaj tej jakby takiej ścianki, żeby wszystko tak ładnie estetycznie wyglądało.
I też nie chcę zbytnio robić takiego dużo pogadankowego odcinka. Też chciałem skopać tą górkę, ale to już zrobi się w następnym odcinku i tutaj na przykład nie wiem, co powstanie. To jeszcze się zastanowimy. Ale tak wygląda nasz taki prowizoryczny schemat. Tutaj jeszcze trochę oświetlę, bo mi tutaj się przed chwilą szkielet zespił, tak jakście mogli zauważyć. No i co? Szczerze mówiąc, nie chcę bardziej tu przedłużać i no, zacznijmy budować tą farmę. Albo hodowlę, no jak to woli, także yo, let's do it.
Every night has come to this. On every star will make a wish. All my life I fought for this, a new beginning.
10 seconds. Stabilizing. Hibernation activated.
All the things we do for dreams. All of the things I do for me. I know the world is heavy, nobody around to carry.
Do it for dreams.
I know the world is heavy, nobody around to carry.
Love all the long and winding roads. Can anybody, somebody listen?
Throw a rock into a pond, ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da.
Throw a rock into a pond, ripples fade away. Human hearts aren't so lucky. Those battle scars remain. Oh, I can't let go of the one thing I wanted most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. Can't let go of the one thing I wanted
Most. I'm chasing echoes, echoes of your ghost. La da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. La da da da. Echoes of your ghost.
No, także ludziska, tak się prezentuje gotowa stajna. Bądź zagroda. Bądź hodowla. Zabrakło mi dosłownie 6 pół bloków, żeby zamknąć idealnie dach. Ja jeszcze w wolnym czasie, jak dzisiaj będę grał, jeszcze spróbuję tutaj wszystko zalepić, żeby to ładnie naturalnie wyglądało i ładnie estetycznie, że wiecie, tutaj jest dach, a tutaj jest taka jakby mniejsza górka. Taki jakby bardziej przylepięty skarpy. Postanowiłem przenieść tu krowy z tego względu, że krów mam więcej i są jakby dla mnie bardziej ważne, ponieważ wełnę jak już będę potrzebował, to do tego, żeby zrobić jakiś, nie wiem, jakiś projekt albo coś. A krowy będę potrzebował też do bookshelfu, do książek, żeby zrobić, a z książek bookshelfy, także bardziej się mi opłacało właśnie zrobić, znaczy opłacałoby mi się przenieść bardziej te. No i co, tak właściwie wygląda zagroda. W następnym odcinku zajmiemy się po prostu tamtą wysepką i zrobimy tam wreszcie farmę i może podczas tego, jak zrobimy farmę, uda nam się też, uda mi się jeszcze przenieść oczywiście owieczki też w to miejsce, tylko bardziej tutaj w tą skałę. Jak na razie to wszystko. Dzięki wam za oglądanie i widzimy się w piątkowy live. Też będzie zależało od kiedy to oglądacie, a jak będziecie oglądać to dzisiaj o 18, także mała korekta, odcinek będzie wrzucony na 19, a nie na 18, bo miałem małe problemy techniczne. Dziękuję wam za oglądanie, możecie zostawić łapkę i subskrypcję, jeżeli wam się spodobał filmik, a my się widzimy w piątkowy live o 15. Trzymajcie się, cześć!